Nazywam się Wiktor Sądkowski, a to jest podcast Fundacji Instytutu Cyberbezpieczeństwa Czy to bezpieczne? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na całym świecie wyprodukowano ponad jeden miliard smartfonów. To nie jest wcale wartość rekordowa. Sprzedaż, jak i produkcja spadły względem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przykładowo zakupy smartfonów w samych Chinach w szczytowym okresie wynosiły czterysta pięćdziesiąt milionów urządzeń. W dwa tysiące dwudziestym trzecim spadły do dwustu siedemdziesięciu milionów. Dane dotyczą urządzeń nowych. Rynek używanych smartfonów jest nieco mniejszy. Nie oznacza to, że jest rynkiem małym. W największym w Polsce serwisie aukcyjnym dziś wystawionych na sprzedaż w kategorii smartfony znajdziemy pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca nowych urządzeń, pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset urządzeń używanych i dziesięć tysięcy urządzeń powystawowych. Oczywiście serwis aukcyjny ze względu na swoją specyfikę nie odzwierciedla całego rynku, ale te dane pokazują, że rynek używanych smartfonów wcale nie jest mały. Czy zakup i używanie takiego urządzenia jest bezpieczne? Smartfony stały się nieodłącznymi towarzyszami codzienności, przechowującymi nasze najbardziej osobiste dane. Ważne jest, abyśmy byli świadomi potencjalnych niebezpieczeństw. Główne zagrożenia, jakie dotyczą urządzeń z drugiej ręki, to złośliwe oprogramowanie, problemy z baterią i zakup urządzenia, które może być zablokowane lub zgłoszone jako skradzione. Oczywiście jest więcej innych zagrożeń, spotykanych nieco rzadziej. Dlaczego więc kwestia ta jest tak ważna? Ponieważ świadomość i odpowiednie środki ostrożności mogą ochronić nas nie tylko przed utratą danych, ale również przed problemami finansowymi i prawnymi. Używane telefony mogą być zainfekowane złośliwym oprogramowaniem, które może kraść Twoje dane osobowe, hasła i wykonywać czynności w Twoim imieniu. Może to być spowodowane zainstalowanymi złośliwymi aplikacjami, nieaktualnym oprogramowaniem lub nawet modyfikacjami firmware'u. Dlatego przy zakupie używanego telefonu ważne jest, abyś był ostrożny. Jeśli zdecydowałeś się na zakup takiego urządzenia, to sprawdź telefon pod kątem złośliwego oprogramowania. Przywróć ustawienia fabryczne, zainstaluj najnowsze aktualizacje, przeskanuj telefon za pomocą oprogramowania antywirusowego. Tak jak w przypadku każdego urządzenia, unikaj podejrzanych aplikacji oraz stron internetowych. Dzięki tym krokom możesz zminimalizować ryzyko infekcji swojego telefonu i zachować bezpieczeństwo swoich danych osobowych. Pamiętaj, ostrożność nigdy nie jest przesadą. A skoro mowa o aktualizacjach, producenci telefonów zobowiązują się do dostarczania aktualizacji tylko przez określony czas. W przypadku iPhone'ów okres wsparcia to około sześciu lat. Do telefonów z Androidem obecnie prym wiedzie Google i Nothing Phone, obiecując siedmioletni okres dostarczenia paczek bezpieczeństwa. Samsung będzie dostarczał je przez pięć lat. Motorola i OnePlus trzy, Huawei Honor według danych ze strony Android Authority kropka com obiecuje dwuletni okres. Podobnie jest z markami Sony, Poco i Redmi.
Pamiętaj, kupując dwuletni używany smartfon, może się okazać, że nigdy nie otrzymasz aktualizacji bezpieczeństwa i twój telefon będzie narażony na ataki. Osobnym problemem jest to, że używane telefony mogą mieć zużytą baterię lub uszkodzone podzespoły, które mogą doprowadzić do problemów związanych z bezpieczeństwem. Zużyta bateria to nie tylko skrócony czas działania telefonu, ale także ryzyko nagłego wyłączenia się urządzenia w nieodpowiednim momencie. To może prowadzić do utraty danych lub przerwania ważnych połączeń. Może słyszałeś o takim zjawisku jak puchnięcie baterii. Jeśli nie, to w sumie nic dziwnego. Napuchnięta bateria lub nawet jej eksplozja to nie jest coś, przed czym ostrzegają nas sprzedawcy. Nie jest to zjawisko częste, ale niestety eksplozje smartfonów zdarzają się. Problem ten dotyczy naprawdę wszystkich producentów. Poszukaj informacji na ten temat w internecie. Sprzedawca używanego telefonu może zataić chociażby fakt zalania telefonu. Uszkodzone podzespoły, takie jak ekran dotykowy czy przyciski, mogą po pewnym czasie przestać działać i sprawić, że korzystanie z telefonu stanie się uciążliwe lub niemożliwe, co może utrudnić codzienne zadania i komunikację. Kolejnym problemem może być całkowite zablokowanie telefonu przez operatora. Operatorzy komórkowi posiadają bazę skradzionych urządzeń lub urządzeń, które trafiły na czarną listę, na przykład dlatego, że ktoś przestał płacić za nie raty. Istnieje ryzyko zakupu telefonu, który jest zablokowany lub zgłoszony jako skradziony. To może prowadzić do problemów prawnych. Istnieją pewne kroki, które możesz podjąć, aby uniknąć niebezpieczeństw związanych z zakupem używanego telefonu. Kupuj z zaufanych źródeł. Zakup telefonu od renomowanych sprzedawców, znajomych lub urządzeń typu refurbished pomogą Ci uniknąć potencjalnych problemów. Sprawdź telefon przed zakupem. Przed dokonaniem zakupu warto sprawdzić stan techniczny telefonu. Skoncentruj się na sprawdzeniu stanu baterii, stanu ekranu, działania portów oraz upewnij się, że telefon nie jest zablokowany przez operatora czy usługę antykradzieżową. Weryfikuj autentyczność oprogramowania. Upewnij się, że telefon ma oryginalne oprogramowanie. Jeśli nie potrzebujesz urządzenia z customowym ROMem lub nawet nie wiesz, co to jest, to unikaj tego typu ofert. Sprawdź, czy system operacyjny jest aktualny i czy będziesz go mógł zaktualizować w przyszłości. To pomoże zminimalizować ryzyko związane z lukami w zabezpieczeniach. Koniecznie sprawdź I M E I telefonu. To unikalny numer identyfikacyjnego każdego z nich, pozwalający na weryfikację telefonu pod względem zgłoszenia jako zablokowany lub skradziony. Możesz to zrobić poprzez różne dostępne narzędzia online lub kontaktując się z operatorem telefonii komórkowej. Przykładem jest serwis Sprawdź I M E I operatora sieci Play.